Załoga statku EOS II leci ku tajemniczej planecie Xylogia. Planeta okazuje się pełna gigantycznych grzybów i drapieżnych roślin. Aira zbliża się do pięknego kwiatu, ten nagle zmienia się w bestię i próbuje ją pochwycić językiem. Z ciemności wylatują gigantyczne owady, otaczając załogę. Ogromny chrząszcz oplątuje ich świecącą siecią i unosi w powietrze. W głębi lasu pojawia się królowa ważka, Gottes Anbeterin, której oczy jarzą się złotem, a słowa brzmią jak wyrok. Jeszcze dalej spotykają czerwonego grzyba z mackami, strażnika, który oddziela ich od wolności. Nagle rebelianckie grzyby otwierają świetlną paszczę, tworząc portal. Załoga wbiega do środka i znajduje się wśród żywej grzybni. Spotykają też olbrzymiego grzyba z pojedynczym okiem. Aira dotyka jego kapelusza, a istota patrzy wprost w ich duszę. Na koniec gigantyczna stonoga wywozi ich przez las do statku. Kadłub otwiera się, a oni wchodzą na pokład. Statek wzbija się ponad chmury, a planeta Xylogia zostaje w tyle, piękna, lecz niebezpieczna, pełna tajemnic, które nigdy nie śpią.